Ćwiczenie czwarte. Tutaj mamy podać, które z podanych ułamków mają rozwinięcie skończone, a które mają nieskończone. Rozwinięcie skończone mają takie liczby, które, za, które możemy zamienić na ułamek dziesiętny i wyjdzie nam taki ułamek, no jaki znamy ze szkoły podstawowej, z tych wcześniejszych lat, jeszcze na początku, czyli na przykład cztery dziesiąte, trzy piąte, nie, trzy piąte to nie, cztery dziesiąte, na przykład pięć setnych, dwadzieścia cztery tysięczne. To są liczby o rozwinięciu dziesiętnym skończonym. Natomiast jak mamy liczby o rozwinięciu dziesiętnym nieskończonym, to są takie, które zapisujemy z takim okresem, z nawiasem, bo tam pewne cyfry później powtarzają się aż w nieskończoność i zapisuje się właśnie taki nawias. Więc to jest na przykład ułamek jedna trzecia ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone, ponieważ no nie da się jednej trzeciej zamienić na ułamek dziesiętny, więc to jest, jak sobie podzielimy jeden na trzy, to to jest tak, tak, tak nam wychodzi, że to będzie ta jedna trzecia to jest zero przecinek i same trójki. I właśnie jeżeli liczba ma rozwinięcie dziesiętne nieskończone, to znaczy, że zapisujemy jej rozwinięcie dziesiętne właśnie z tym okresem, czyli występują tam takie powtarzające się cały czas te same cyfry. Czyli jak mamy tutaj trzy drugie, no to będzie rozwinięcie dziesiętne skończone, bo zawsze patrzymy na, na mianownik, czy z tej liczby zrobimy wielokrotność dziesiątki mnożąc razy jakąś liczbę. Bo z dwójki zrobimy dziesiątkę mnożąc razy pięć, więc tutaj będzie rozwinięcie dziesiętne skończone. Dwie trzecie, no to będzie nieskończone, bo z trójki nie zrobimy e, dziesiątki, ani setki, ani tysiąca, więc tutaj by wyszło zero przecinek sześć w okresie, w ogóle to dwie trzecie to by było. siedem czwartych, no to z czwórki zrobimy setkę, więc jest to rozwinięcie dziesiętne skończone. cztery piąte też skończone, bo z piątki zrobimy dziesiątkę. pięć szóstych to jest nieskończone, no bo z szóstki nie da się zrobić dziesiątki, mnożąc razy liczbę naturalną, czy setki i tak dalej, więc tu byłoby rozwinięcie dziesiętne nieskończone, cztery siódme też nieskończone, a trzy ósme, no to z ósemki zrobimy tysiąc, bo, um, bo mnożąc razy sto dwadzieścia pięć licznik i mianownik uzyskalibyśmy trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych, więc też ułamek dziesiętny um, z rozwinięciem dziesiętnym skończonym. To też um, możecie sprawdzić, jeżeli możecie używać kalkulator, to można sobie podzielić po prostu licznik przez mianownik i wtedy, jeżeli wyjdzie Wam liczba taka właśnie typu jeden przecinek pięć, typu zero przecinek osiem, typu tak jak tutaj zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć, no to znaczy, to, że, że to jest rozwinięcie dziesiętne skończone. Natomiast jeżeli na przykład podzielicie dwa na trzy i wyjdzie nam zero, Wam zero przecinek sześć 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 i same szóstki, no to to jest rozwinięcie dziesiętne nieskończone. Jak podzielicie y, na przykład pięć na sześć, to akurat nie pamiętam tak z pamięci, ile tutaj będzie, ale na pewno będzie tak, że coś się będzie cały czas to samo powtarzało i nie będzie ta, tak ładnie ta liczba wyglądała i nie będzie ona taka, no będzie po prostu w nieskończoność długa, dlatego też jest to rozwinięcie dziesiętne nieskończone. Więc widać to też na kalkulatorze, jak sobie podzielicie licznik przez mianownik.